Wracamy do Poznania, gdzie trwa właśnie mecz deblowy kończący trzecią kolejkę Superligi. Z nami Krzysztof Jordan, prezes Parku Tenisowego Olimpia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Właśnie nowe rozgrywki w Polsce, Lotto SuperLiga. Jak pan ocenia ten pomysł? Po raz pierwszy w Poznaniu mecz kolejki, mecz, mecz telewizyjny.
Że w ogóle jestem pod wrażeniem organizacji. Chcę pogratulować organizatorom. To jest świetne przedsięwzięcie na dużą skalę. To należy się cieszyć, że coś takiego powstało, bo na pewno polski tenis, który ma ostatnio tyle sukcesów, będzie mógł się też dodatkowo rozwijać. To jest strasznie ważne, żeby oprócz codziennego śledzenia wyników, sprawdzania rankingów, widzieć na żywo graczy, nie tylko przy okazji turnieju, których jeszcze tak tych międzynarodowych nie mamy za dużo w Polsce, ale ich przybywa coraz więcej, ale w przypadku innych wydarzeń, a tutaj mamy po prostu poziom co najmniej wysokiego challengera, chociażby po nazwiskach, i dziewczyny też świetnie grały.
Tak, mamy tutaj między innymi właśnie na korcie Łukasza Kubota, który przyjechał prosto z Wimbledonu. Jest taki stały kontakt, bo też przecież turniej Poznań Open w Poznaniu można regularnie ten tenis na dobrym poziomie zobaczyć.
No jasne, jasne, to strasznie miło dla nas, bo Łukasz Kubot kiedyś wygrał nasz turniej w debla. Właściwie był bardzo blisko wygrania dwa, trzy lata później singla, ale fatalna pogoda uniemożliwiła mu wykorzystanie jego możliwości gry i przegrał w półfinale, właściwie na takim grzęzawisku prawie, co nie służyło jego taktyce gry. Jerzy Janowicz wygrał nasz turniej kilka lat temu, potem zrobił ogromną karierę w świecie, natychmiast prawie, więc możemy powiedzieć, że się cieszymy, że ten tenis często w naszym mieście pozwala wszystkim innym, nie tylko poznaniakom, ale i przyjezdnym na rozwijanie potem wspaniałych karier. Jesteśmy wdzięczni wszystkim, że ten duży tenis jest u nas.
Zapytam jeszcze o, o skompletowanie składu. Czy, czy tak trudno było na ten pierwszy sezon Lotto Superligi ten skład złożyć?
Dla nas na pewno tak, dlatego że my tak naprawdę nie mamy zawodników seniorów, bo jesteśmy wyspecjalizowani, jeżeli tak to można nazwać, w szkoleniu dzieci. Jesteśmy, tak jak o ile ja dobrze pamiętam, w tych wszystkich klasyfikacjach zawsze byliśmy najlepszym, a na pewno w tej chwili też jednym z najlepszych klubów w całej tej akcji Tenis dziesięć. To jest nasza misja, świetni trenerzy, masa dzieci i to nam sprawia ogromną radość. Natomiast Po prostu nie mamy seniorów w tej chwili. Zresztą ten tenis seniorski trochę inaczej wygląda, ale być może też nie byliśmy specjalnie przygotowani, ani być może nasze środki finansowe też nie, nie zakładają możliwości wysokiego kontraktowania graczy, ale zobaczymy, może w przyszłym roku się poprawimy. No na razie sportowo idzie średnio, ale wierzymy, że może będzie lepiej. No.
Zapytam w takim razie o, o cel na ten sezon, bo, bo za nami już prawie trzy kolejki, jeszcze nie wygraliście spotkania, no ale te cztery, cztery mecze jeszcze przed wami.
Jeszcze przed nami, ale tak jak mówiłem wszystkim naszym zawodnikom, wszystkim po prostu gratulowałem, bo to, to, to nie tylko w tenisie, ale w całym sporcie. Najważniejsza jest walka, wszyscy walczyli. Ktoś musi wygrać, ale jeżeli druga strona, która przegrywa, jak to się mówi, zostawiła na korcie czy na boisku e, <laughs> krew, pot i łzy, to wszystko jest okej, należy gratulować. Zawsze walka jest najważniejsza. Wygrać musi lepszy. Myśmy mieli trochę pecha w ogóle, znaczy pecha nie wiem, wygrywa lepszy zawsze, ale w tych rozgrywkach przegraliśmy chyba, już nie pamiętam, ale pięć albo sześć tiebreaków, mecz tiebreaków. Często jedną, dwie piłki, więc trochę tam byliśmy źli. <laughs>
Zapytam jeszcze o obiekt, bo jeśli ktoś kilka lat nie był, był na przykład wtedy, jak pan mówił, kiedy Łukasz Kubot grał, czy, czy Jerzy Janowicz, to może się pozytywnie zdziwić, bo mamy piękną trybunę główną, teraz vis-a-vis tutaj w tym pomieszczeniu, w którym jesteśmy, ten, ten obiekt rośnie.
Obiekt rośnie, dlatego że mm, taka jest filozofia rozwoju klubu. Ona zresztą ma charakter uniwersalny, nie dotyczy tylko tenisa, ale dotyczy właściwie wszystkich rodzajów sportu. Moim zdaniem chodzi o to, że nie ma szansy w tej chwili, żeby duże, duże wyniki pojawiały się bez właściwej infrastruktury. To jest, to jest taka, to jest pewnik. I te, po, poza tym sport idzie w kierunku widowiskowości, czyli tak na przykład w sportach drużynowych trudno sobie wyobrazić rozgrywki ekstraklasy, na przykład nie wiem, w piłce ręcznej czy w siatkówce na hali, która nie ma na krótkich bokach dobrych trybun, a tak się zdarza. No to i tak samo tutaj. No tutaj mamy w tej chwili piękny kort centralny, na którym na pewno można, roz, można na pewno rozgrywać, rozgrywać międzynarodowe mecze i Davis Cup i dawniejszy Fed Cup, czyli Billie, Billie Jean, obecny Cup. Nie mamy się czego wstydzić, z tego jesteśmy dumni, bo tak uważamy, że to jest trochę też nasza misja i w tym kierunku powinniśmy iść.
Tak, oby jeszcze ten obiekt piękniał sesje nocne podczas challengerów, więc wracamy na kort na, na mecz deblowy i dziękujemy. Naszym gościem był Krzysztof Jordan.
Bardzo dziękuję Państwu.